Myślisz, że to dziecko rysuje prostokąt? Nie. Ono bezczelnie okrada wielką korporację, a płacisz za to ty. Brzmi absurdalnie? Zaraz zobaczysz, że tylko troszkę przesadzam. Bo widzisz, dziś opatentować można wszystko. Nawet kanapkę z dżemem, klikanie myszką albo sam kształt. Apple opatentował prostokąt i zarobił na tym okrągły miliard dolarów. Przynajmniej na chwilę. Za chwilę zobaczysz niewidzialną wojnę toczącą się nad twoją głową. Amunicją są pozwy i patenty, a ofiarą ty i ja, bo koszt wojny zawsze płacą zwykli ludzie. Żeby wygrać w grze, musisz znać jej zasady. Więc zapnij pasy i zobaczmy, jak dzisiaj robi się prawdziwe pieniądze. Wydawałoby się, że kształty nie należą do nikogo, prawda? Więc co po premierze iPhone'a zrobił największy rywal Samsung? Wypuścili nową serię telefonów Galaxy, które, powiedzmy szczerze, wyglądały bardzo znajomo. Pierwszy Samsung Galaxy S miał ten sam kształt, te same ikonki, a nawet te same gesty jak szczypanie ekranu. Apple było wściekłe. Uważali, że Samsung zerżnął ich projekt, kradnąc duszę iPhone'a. Samsung z kolei rozsądnie twierdził, że po prostu podąża za nowym standardem na rynku. I wtedy wydarzyło się coś, co brzmi jak żart. Wiosną dwa tysiące jedenastego Apple pozwało Samsunga. Oczywiście w pozwie było wymienione wiele naruszonych patentów, ale najważniejszy nie dotyczył technologii, tylko tego, jak telefon wyglądał. Tak, Apple dosłownie opatentowało prostokąt z zaokrąglonymi rogami. I ja powtórzę dla jasności, bo to się po prostu nie mieści w głowie. Tak, Apple miało patent na iPhone'a, ale dodatkowo miało patent na przenośny wyświetlacz. I to tutaj jest cały absurd. Zauważ, że na obrazku patentowym tylko prostokąt jest narysowany linią ciągłą, reszta jest linią przerywaną. To prawny język mówiący, przerywana linia jest ozdobą, my patentujemy resztę. I tak, w tym przypadku tą resztą był tylko i wyłącznie zaokrąglony prostokąt. To rozpoczęło chyba największą batalię sądową tamtej dekady. Te dwie firmy dosłownie wydały ponad sto milionów dolarów na prawników. Prawnicy Apple krzyczeli, że Samsung ich perfidnie skopiował, a Samsung no, zdroworozsądkowo powiedział, że no przecież nie można mieć patentu na prostokąt. Ale czekaj, bo przed nami najlepsza część. W tym samym czasie Samsung był jednym z głównych dostawców części do iPhone'ów. Więc tak, na sali sądowej walczyli na śmierć i życie, a za kulisami robili razem biznes wart miliardy. Szalone, co? Szybko, bo już rok później zapadł wyrok. Apple wygrało. Sąd kazał Samsungowi zapłacić ponad miliard dolarów. To była wiadomość, która wstrząsnęła światem. Apple oficjalnie wygrało wojnę o prostokąt. Ostatecznie kwota została obniżona do pół miliarda, ale przyznasz, że to wciąż całkiem spoko odszkodowanie, biorąc pod uwagę, że to była wojna o prostokąt. Ale co ważne, to nie była tylko walka o design. To był moment, gdy Apple zbudowało wokół swojego telefonu prawną twierdzę. Efekt był natychmiastowy. Projektanci na całym świecie dostali nowe zadanie. Zróbcie coś, co wygląda jak iPhone, ale błagam, niech nie będzie podobne. Ta sprawa stała się symbolem nowej ery wojen technologicznych. Ale uwierz mi, to jest dopiero początek, bo za chwilę zrobi się dużo, dużo dziwniej. Bo widzisz, dziwne patenty to coś, co jest z nami od zawsze. Przykładowo, w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym pewna firma opatentowała kanapkę z masłem orzechowym i dżemem.
Tak, dobrze słyszysz. Firma opatentowała coś, co większość babci na świecie robi swoim wnuczkom. To znaczy teoretycznie to oni opatentowali konkretny sposób robienia tych kanapek, a potem owinięcia ich folią. I bardzo ważnym elementem było odkrojenie skórki. Ale to im nie przeszkadzało. Wytaczali innym firmom pozwy za sprzedawanie kanapek z dżemem i masłem orzechowym. Całe szczęście sąd w końcu unieważnił ten absurd, ale przez kilka lat jedna firma miała legalny monopol na kanapkę z dżemem. Bez skórki. I w ogóle rok dziewięćdziesiąty dziewiąty był bardzo aktywny dla Urzędu Patentowego. Wtedy też Amazon opatentował swoje zakupy za pomocą jednego kliknięcia, czyli tak zwany one click. Ten jeden patent dał im gigantyczną przewagę na prawie dwadzieścia lat. Dlaczego? Bo wbrew pozorom, każde jedno kliknięcie, które wyrzucisz z procesu zakupowego, przekłada się na kupę dodatkowych pieniędzy w twojej kieszeni. A jak się domyślasz, cała konkurencja Amazona miała dużo kliknięć w swoim procesie zakupowym. Dlatego nie zdziwi cię, że gdy konkurencja próbowała wprowadzić coś podobnego, to Amazon natychmiast ich pozywał. Nawet Apple wolało im zapłacić, niż z nimi walczyć. To był totalny monopol na klikanie. Ale całe szczęście wolnemu człowiekowi została jeszcze jedna forma klikania. Lajka i suba możesz dać tak po prostu, z dobrego serca. Zrób to teraz, zanim Amazon to opatentuje. I można powiedzieć, okej, Bartek, ale ten patent Amazona to miał sens. Zgadzam się, ale możemy iść do jeszcze dziwniejszych rzeczy. Popatrz tutaj. Istnieje zatwierdzony patent zabawy z kotem za pomocą lasera. Rewolucyjna technologia, prawda? Kto by wpadł na to, żeby się z kotem laserem bawić? Wciąż ci mało? To co powiesz na patent na huśtanie się na huśtawce? Tak, ktoś dosłownie opisał, jak się huśtać na boki, a urząd patentowy powiedział, tak, to prawda! Ciekawostka, patent złożył pięcioletni chłopiec z pomocą ojca. I trzeba było roku, żeby ten patent anulowano. I takie dziwne patenty nie są tylko śmiesznostkami. Wbrew pozorom jest w tym naprawdę głęboki sens. Wracając do takiego Apple, to firma nie skończyła tylko na patentowaniu prostokątów. Przykładowo w dwa tysiące szesnastym opatentowali papierową torbę na zakupy. Nie żartuję. To pokazuje ich filozofię. Patentować absolutnie wszystko. I wbrew pozorom ta filozofia jest dziwna, ale genialna i po prostu bardzo, bardzo potrzebna. Bo widzisz, wojny gigantów i takie dziwne patenty to jest nic w porównaniu z absolutnymi super złoczyńcami dzisiejszej historii. Trollami patentowymi. Trolle niczego nie tworzą. Ich jedyny cel to skupowanie starych patentów, a potem polowanie na firmy, które mogą je naruszać. Jak to możliwe? Trolle po prostu wysyłają tysiące pozwów do absolutnie każdej firmy, do której tylko mogą, licząc na to, że któraś w końcu pęknie i nie pójdzie do sądu, tylko zapłaci ugodę. I teraz pamiętaj, te pozwy często są wysyłane do małych i średnich firm. Te firmy często dla świętego spokoju wolą zapłacić ugodę, a czasem po prostu nie stać ich na wieloletni proces, więc po prostu są tak trochę mafijnie zmuszone, żeby zapłacić. Ale co bardzo ważne, czasem trolle lubią wziąć sobie na cel nawet wielkie firmy. I najbardziej szalonym przykładem jest historia pozwu firmy N T R przeciwko firmie BlackBerry. Temu BlackBerry, z tymi kiedyś fajnymi telefonami. I jak to z trollami bywa, N T P niczego nie produkowało, ale miało patent na system bezprzewodowej wysyłki maili. I ich zdaniem BlackBerry ten patent naruszało.
Czy to prawda? Nie ma znaczenia, dlatego że w pewnym momencie procesu pojawiła się groźba wyłączenia całej sieci BlackBerry w U S A. To byłoby zabójcze nie tylko dla firmy, ale też dla amerykańskiego biznesu oraz amerykańskich urzędów. Więc co się stało? BlackBerry zostało zmuszone do tego, żeby zapłacić trollowi sześćset dwanaście milionów dolarów. Do dziś pojawiają się głosy, że to był szantaż na naprawdę gigantyczną skalę. Rozumiesz teraz, dlaczego firmy patentują wszystko i zawsze? Pomyśl, gdyby Apple nie złożyło patentu na swój wzór torby papierowej, to <laughs> pewnie by dostali pozew od trolla szukającego okazji. A po co ryzykować procesem, jak nie trzeba? Lepiej się zabezpieczyć i mieć dowód, że to jest twoja torba, a nie czyjaś, którą ty skopiowałeś. Okej, ale nasuwa się pytanie, dlaczego powinno cię to obchodzić? Sprawa jest prosta, bo to całe szaleństwo potajemnie kosztuje twoje pieniądze. I słuchaj uważnie, bo dzieje się to na trzy sposoby. Po pierwsze, kasa. Te wojny i ugody kosztują miliardy, a ten koszt, jak zawsze, jest po cichu doliczany do ceny twojego telefonu, twojego oprogramowania, a najwyraźniej również nawet twojej kanapki. Pieniądze, które mogły iść na rozwój, zostały dosłownie spalone w sądzie. Po drugie, to dusi innowacje. Po procesie Apple wszyscy bali się projektować cokolwiek odważnego. Przez lata firmy nie tworzyły najlepszego produktu dla ciebie, tylko produkt prawnie bezpieczny, bo nikt nie chciał być pozwany za prostokąt albo inny, równie banalny patent. Nie winię ich, ja też bym nie chciał. Po trzecie, giganci stają się jeszcze więksi. Wielkie firmy tworzą patentowe pola minowe. Bo słuchaj, jeżeli mały startup ma genialny pomysł, to może po prostu nie mieć szans go zrealizować, bo albo nie stać go na wykupienie patentu, albo na zatrudnienie armii prawników, którzy udowodnią, że ich pomysł jest oryginalny. Przez to zdarza się, że system, który miał chronić małych, czasem ich niszczy. Ale mimo całej tej parady absurdu, to sytuacja z tymi patentami naprawdę nie jest czymś złym. Słuchaj, u podstaw systemu patentowego leżała piękna i bardzo szlachetna idea, której wszyscy potrzebujemy. Chcemy, żeby każdy, kto stworzy coś nowego, mógł to chronić i czerpać z tego korzyści. Chodzi o to, żeby mały wynalazca nie musiał się bać, że korporacja ukradnie jego pracę. Tylko że nikt nie przewidział, że ta sensowna zasada zostanie kiedyś wykorzystana na taką skalę i w taki sposób. Nikt nie wiedział, że korporacje nie będą patentowały tylko przełomowych wynalazków, ale również drobne ulepszenia, a nawet kształty geometryczne. Nikt też nie przewidział, że pojawią się trolle używające patentów jako narzędzia do wymuszeń. System został stworzony do ochrony Dawida przed Goliatem, ale stał się narzędziem, dzięki któremu Goliaci walczą między sobą, a za to wszystko płacą postronni. To logiczny efekt naszej wiary w istnienie własności intelektualnej i słuchaj, to jest naprawdę piękne. Tak, piękne. I słuchaj, jestem pierwszy, żeby przyznać, że te wojny patentowe i wszystko to, o czym rozmawialiśmy, to jest stuprocentowa patologia. Tego po prostu nie powinno być. Ale przestańmy na chwilę myśleć jak zawodowe ofiary i zadajmy sobie pytanie.
Co by było, gdyby świat wyglądał inaczej, gdybyśmy nie mieli patentów? Chcesz żyć w świecie, gdzie można kraść pomysły, a wynalazca nie ma żadnej nagrody za swoją ciężką pracę? Wyobraź sobie, że wymyślasz coś, co zmienia świat, ale zamiast fortuny dostajesz dyplom i tysiąc rubli, czyli jakieś trzy pięćdziesiąt w złotówkach. Tak działało prawo patentowe w Z S R R i to dlatego nigdy nie powstał tam iPhone. I to między innymi dlatego Z S R R skończyło w tak zabawny sposób. Te niewidzialne wojny prawników kształtują wszystko wokół ciebie. Twój telefon, zakupy w internecie, nawet torbę, w której ją nosisz. Dziś największe wojny toczą się o najprostsze rzeczy, jak kanapka albo prostokąt. Ale słuchaj, to chyba dużo lepsze od prawdziwej wojny toczącej się w okopach, tak jak ta na Ukrainie, prawda? Tak. Nasz świat ma naprawdę dużo patologii, ale proszę cię pamiętaj, wciąż żyjemy w najbogatszym i najlepszym systemie, jaki kiedykolwiek powstał. I tak, możemy teraz jak profesjonalne ofiary siedzieć i psioczyć na wszystko, co jest nie tak, ale możemy też nauczyć się, jak system działa i wykorzystać go do swoich celów. A kto wie, może nawet go jakoś naprawić. I tu jest dobra wiadomość. Jeśli chcesz wiedzieć, jak działa zarabianie dużych pieniędzy, to spodoba Ci się ta historia chłopaka, który przeszedł od zera do czekoladowo-seksualnego milionera. Tak, seksualnie czekoladowego. To istnieje. A na koniec pytanie, co Ty byś opatentował, gdybyś mógł? Daj mi znać w komentarzu. Ja oddychanie.